Dzień dobry.
Dzień dobry.
A, rozumiem. Jest poniedziałek rano. Właśnie dzisiaj rozpoczynamy nasz nowy, debiutujące działanie i taki nowy zupełnie projekt FiKa na języku. Urodził się ten pomysł w naszej głowie tak naprawdę znienacka, kiedy w księgarni pojawiła się profesor Ewa Kołodziejek, nasza szczecińska językoznawczyni, mam nadzieję, że tak mogłam powiedzieć. On jest w jakiś sposób też kontynuacją naszego działania zeszłorocznego, a tak naprawdę wieloletniego, czyli FiKa Filozofuje, w którym dzieliliśmy się z Wami bajkami filozoficznymi, nowościami wydawniczymi i pobudzaliśmy nasze umysły do formułowania myśli. Teraz będziemy chcieli zaprosić język do zabawy, niekoniecznie ćwicząc go, aczkolwiek przydałoby nam się do lepszej dykcji, to na pewno, ale tak naprawdę do umiejętności zrozumienia języka, Kasiu?
Owszem, do umiejętności zrozumienia języka, ale także dla naszego zrozumienia, czym w ogóle jest język i w jaki sposób możemy cieszyć się tym, że posiadamy takie narzędzie, które pozwala nam nie tylko komunikować nasze potrzeby, ale również pojmować świat, pojmować rzeczywistość i przekazywać tę rzeczywistość innym. Zwrócimy uwagę na sytuacje komunikacyjne, na to, w jaki sposób język wywiera wpływ na naszą rzeczywistość. Czy to my kreujemy język, a może niechcący powtarzamy pewne rzeczy, które za pośrednictwem języka są nam przekazywane. Chcemy pokazać Wam, że nauka o języku może być bardzo ciekawa i łączy się nie tylko z literaturą, ale również z filozofią, no bo jest taki dział filozofii, jak filozofia języka, która bada różne takie zależności. Mamy nadzieję, że nasza wspólna podróż zaciekawi Was, tak jak nas, że zdziwicie się naszymi odkryciami, bo tak naprawdę wciąż odkrywamy też niektóre rzeczy, porównując różne nasze przemyślenia z tym, co ma nam do zaoferowania literatura, zarówno klasyczna, jak i nowa.
Tak. Tak. I rzeczywistość codzienna, bo ja muszę zrobić tu dygresję, ponieważ nasz filmik powinien być opublikowany i powinien działać na wydarzeniu, które dzisiaj było zaplanowane o 9:30. Ale ja miałam przyjemność dzisiaj biegać trochę na czerwonym świetle w naszym mieście. Zostałam zauważona przez funkcjonariuszy policji i słusznie. Otrzymałam upomnienie, ale musiałam trochę czasu poświęcić panom. I spóźniłyśmy się trochę z tym nagraniem, więc ono jest tutaj teraz. Później zostanie przerzucone do tego wydarzenia i już każde inne będzie, mam nadzieję, bezpośrednio wydarzeniu.
Bezpośrednio w wydarzeniu.
To taka informacja techniczna. Ogólna koncepcja jeszcze przedstawię Wam. To, tak jak Kasia wspomniała, to jest atrakcyjność rozmowy i piękna polszczyzna, rozwijanie umiejętności Waszych elokwencji, Elokwencji, naszych też.
Waszej elokwencji, naszej też, bo my też wciąż poznajemy różne rzeczy.
Dokładnie. Takich spotkań, słuchajcie, będzie 28, ale są też bonusy i ekstrasy. To są spotkania osobiste z profesor Ewą Kołodziejek, które będą realizowane w miejscu
Technopark Pomerania.
Technoparku Pomerania. Tam zaprosiliśmy kilka klas, uczniów klas 7-8, którzy będą mieli przyjemność uczestniczyć w wykładzie na żywo, ale wy również w tym wykładzie będziecie mogli uczestniczyć, bo sobie będziecie mogli odtworzyć. Wszystkie filmy również będą później publikowane na YouTubie. To tyle z technicznych informacji, a najważniejsza oczywiście jest taka, że to wszystko się dzieje dzięki uprzejmości Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego, ponieważ program otrzymał dofinansowanie ze środków z programu dokładnie Partnerstwa dla Książki.
Ministerialny.
No to lecimy, Kasiu, bo dzisiaj mamy jakiś taki, kurde, jakiś taki fajny temat z natką pietruszki.
No właśnie, Małgosiu. Właśnie Małgosiu.
Z natką pietruszki.
Małgosia zaproponowała, żebyśmy dzisiaj zrobiły nagranie na temat porzekadła jaka mać, taka nać.
Jaka mać, mi się jaka mać kojarzy z maciorą.
No widzisz, Małgosiu, w staropolszczyźnie mać oznaczało matkę.
Matkę. Maciora jest matką.
No oczywiście.
Dobre skojarzenie.
Oczywiście. Jeśli chodzi o to porzekadło, to jest ono takie wielowymiarowe, no bo za chwilę do tego przejdziemy. Przede wszystkim funkcjonuje w języku dzisiejszym. I oznacza ni mniej, ni więcej to, że dzieci, tu akurat chodzi o dzieci płci żeńskiej, dzieci dziedziczą cechy i skłonności po swoich rodzicach.
Mhm.
Czy to są cechy charakteru, czy to cechy nabyte, kopiują zachowania, zwyczaje, tradycje swoich rodziców.
Ojejku, rodzice, słyszycie to?
Mhm.
Mhm.
I nie bez powodu mówi się, że przysłowia są mądrością narodów.
Dokładnie.
Prawda?
Jaka mać, taka nać. No tak, a to jest nawet dość logiczne teraz.
Tak, jak popatrzymy na różne takie teorie z zakresu wychowania, wpływów rodziny, społeczeństwa, również takie teorie psychologiczne, no to zobaczymy, że to jest bardzo słuszne spostrzeżenie.
Mhm.
Ciężko jest wyrwać się z takiego kręgu, w którym się dorastało i otworzyć się na jakiś inny, na nieznany.
Mi to przyszło łatwo.
Owszem, ale gdzieś w podświadomości mogą zostać pewne rzeczy, które od kogoś przejęliśmy, które nam zaszczepiono już od dzieciństwa i niekoniecznie musieliśmy do nich krytycznie podchodzić.
Mhm.
Uznaliśmy, że tak po prostu jest i będziemy się zachowywać tak, jak nam rodzice powiedzieli. Rodzice i starsi. Tak było, jest i będzie, tradycji się nie sprzeciwiamy.
Albo buntujemy, ale buntować się możemy.
Ale możemy oczywiście, jest to jak najbardziej bardzo pożądana cecha, chociażby z punktu widzenia filozofa, bo jeżeli przerobisz sobie swoje własne tradycje, jeżeli przerobisz sobie to, co robisz, jeżeli pomyślisz sobie o własnym postępowaniu, o tym, co cię otacza i uznasz, że wartości czy tradycje odpowiadają tobie, to wtedy rzeczywiście przyjmiesz je jako własne.
I rozwoju. Mhm.
A jeżeli nie, być może zaczniesz szukać czegoś innego.
No właśnie, ale wróćmy teraz jeszcze do tej maci.
Maci.
Drugie takie znaczenie naszego przysłowia, porzekadła jest jakie matki, takie dziadki, albo niedaleko pada jabłko od jabłoni.
Jakie matki, takie dziadki, niedaleko pada jabłko do jabłoni. Tak, Kasiu, tak. Mhm.
Czyli będziemy przerabiać pewne wzorce, świadomie bądź nieświadomie i przekazywać je dalej. Będzie to taka powtarzalność pewnych rzeczy, cyklów. Tak jak w przyrodzie mamy pewne cykle, które się powtarzają, tak samo będą się pewne rzeczy powtarzały w naszych społeczeństwach. Będą następować kolejne pokolenia, które będą znowu wydawać dzieci, wnuki i znowu będą postępować według tych samych zasad, pisanych, niepisanych.
Mhm. Czyli obrazując to tak na taką codzienność, czyli chcesz powiedzieć na przykład, że jeżeli ja jestem uparta, to moja córka również prawdopodobnie będzie uparta.
Mhm. Też tak sądzę.
Mhm.
Myślę, że jest to jak najbardziej możliwe. Jeżeli będzie widziała, że warto, patrząc na ciebie, że warto do czegoś dążyć, że w pewnych sytuacjach warto być upartą, stanowczą, to uzna, że tak, będę postępować tak jak moja mama, bo to jest cenne i ważne.
Mhm. Myślę, że nastolatki, dzieci kilkuletnie nie zdają sobie z tego sprawy chyba. Raczej tylko rzeczywiście odwzorowują to, czyli zgadzałoby się to, co powiedzieliśmy na początku, że jaka mać, taka nać.
Mhm.
Dopiero później, i to też się spina nam w całość, Kasiu, kiedy rzeczywiście mamy okres nastoletni, kiedy nasze te dzieci się troszkę chcą od nas oddzielić i jeżeli my na nim pozwolimy im na to, <clears throat> to jest szansa, że one stwierdzą, że ta cecha, czyli ta upartość nie jest mi potrzebna i ja z niej rezygnuję.
Mhm.
Bo to wtedy też nie jest dobra chyba. Znaczy to jest kwestia usposobienia i człowieka, i zależy od sytuacji.
No właśnie, i zależy od sytuacji.
Nie?
Bo w pewnych sytuacjach upór jest jak najbardziej potrzebny, jeśli walczymy o to, co cenne. Jeżeli uważamy, że chcemy coś zdobyć, na przykład wykształcenie, albo zapracować na coś, zdobyć określoną sumę pieniędzy, bo chcemy gdzieś wyjechać,
Albo kupić rower.
też, to wtedy upór jest jak najbardziej wskazany. Nastolatka może wtedy uznać, że warto by było podjąć jakąś pracę dorywczą, żeby sobie na taki rower zaoszczędzić i mieć wtedy coś, co sama będzie sobie zawdzięczać, a nie tylko dzięki temu, dzięki hojności dziadków, rodziców, wujków, cioć.
Mhm.
No i wtedy być może bardziej to doceni.
Zobaczmy, co na to literatura. <clears throat>
Być może pamiętacie, a jeśli nie, to wam to przypomnimy. W książce Chłopi Władysława Reymonta padło takie właśnie to porzekadło w formie jaki korzeń, taka nać, taka córka, jaka mać. I przytoczymy wam cytat z Chłopów. Juści, jaka mać, taka nać, prawdęście rzekli. A że pamiętam, coście za młodu z chłopakami wyprawiali, to mi nie dziwota, że Jagusia do was się całkiem udała, bo takusieńka, jako i wy.
I mamy tutaj przykład postępowania powtórzonego przez córkę, która obserwowała swoją matkę i w jakiś sposób ją skopiowała. Inna polska pisarka, która też wypowiadała się na temat tego przysłowia, to Anna Dziewit-Meller. W swojej książce, to w ubiegłym roku wyszła ta książka, prawda?
Tak.
Książka Od jednego Lucypera, Anny Dziewit-Meller. Padają słowa. Jaka marchew, taka nać. Taka córka, jaka mać. Jaka matka, taka cera. Od jednego Lucypera. To trochę tak się robi, jakby to powiedzieć, pejoratywnie, że wszystkie kobiety od jednego Lucypera pochodzą, jakieś takie szatańskie nasienie. To już tutaj moglibyśmy z kolei kolejną dyskusję wywołać. Mamy dzisiaj przy sobie książkę Piotra Wawrzyniuka, Agentka.
Może pokażę tutaj, bo agentka jest o tyle dla nas ważna, że została zilustrowana przez Dorotę Wojciechowską-Danek, a jak doskonale może wiecie, jeżeli nie, to Wam przypomnę, Dorota Wojciechowska-Danek jest z nami zaprzyjaźniona i w naszej księgarni na dwóch różnych ścianach są jej ilustracje.
No właśnie, tu będzie lepiej.
Tak wykresuję.
Bardzo piękne ilustracje.
A, wyrzuciłam zakładkę Kasi, więc Kasia znajdzie.
Trudno.
Na której stronie?
Jeszcze sobie tutaj znajdę. Nic się nie stało, Małgosiu. Moja mama jest leśniczką. Opiekuje się lasem i jego mieszkańcami. Pomagamy mamie tropić obleśne typy, które podszywając się pod ludzi wywożą na łono natury śmiecie.
<laughs> To jest dużo.
Tu jest dużo takich różnych przykładów mam i świetnej zabawy z językiem zresztą.
Tak. Ja nie mam chyba swojej ulubionej, ale to jest na przykład jeszcze. Moja mama jest weterynarką. Bada i leczy zwierzęta. W domu panuje pokój, bo zamiast drzeć koty i schodzić na psy, przyjmujemy końskie dawki miłości i zrozumienia. Warto to zapamiętać.
I warto, żeby w każdym domu były duże, te końskie dawki miłości i zrozumienia.
Dawki.
Wspomniałyśmy,
Ale też wśród was. Nie tylko rówieśników.
tak. Wśród rówieśników, wśród przyjaciół, wśród znajomych. Oglądam teraz taki serial Sprawa Idealna. Jest tam taki sędzia, właściwie arbiter, ktoś, kto próbuje rozsądzać spory pomiędzy ludźmi i na zakończenie każdej sprawy każe przeciwnikom powiedzieć szanuję cię i kocham cię.
No z tym kochaniem, no tak, tylko że z tym kochaniem to ja bym chyba miała opór, ale z szanowaniem to nie, bo jak
Żeby ludzie... Pewnie tak, ale to myślę, że to może niekoniecznie chodzi o taką miłość łączącą, wiesz, taką miłość erotyczną, ale że szanuję cię, kocham cię jak drugiego człowieka, jak bliźniego swego.
ja wiem, Ale z tą miłością jednak chyba, to też może warto się nad tym, Kasiu, kiedyś zastanowić, bo chyba z tą mam miłością możemy mieć kłopot, wiesz?
<laughs> No bo miłość też jest wieloznaczna.
Miłość też jest wieloznaczna. Tak, bo są różne kolory miłości, różne objawy, kochamy z różnych powodów.
Tak.
Mogą być to też złe miłości.
I różnych ludzi. Mhm.
I różnych ludzi. Najlepiej to chyba na początku pokochać siebie, Kasiu.
To jest najważniejsze.
Najważniejsze, tak. Mam nadzieję, że siebie kochacie. Jeżeli ktoś siebie kocha, to może napiszcie jakiegoś na posta, że tak kochacie siebie.
I że potraficie docenić siebie. Bo być może nie każdy rozumie, co kryje się pod tą miłością do siebie.
I
Nie chodzi o to, żeby być takim <gasps> jestem narcyzem, jestem wspaniały i nikt innego nie jest lepszy ode mnie.
narcyzem.
Tylko szanuję siebie, cenię samą siebie za to, kim jestem i uważam, że warto, aby inni też uznali we mnie człowieka, który zasługuje na sympatię i szacunek.
A to wszystko będzie wynikało z tych wartości, których jesteśmy poskładani.
No właśnie.
To o wartościach już wielokrotnie mówiliśmy.
Tak. <laughs> Jak wspomniałyśmy o Annie Dziewit-Meller, jak wspomniałyśmy o tym, że matki przekazują córkom wzorce, a córki i wnuczki i kolejne potomkinie te wzorce powtarzają, no to warto by było, żeby te wzorce były dobre, zachęcały nas do tego, żeby czerpać z nich, jak najwięcej się o nich dowiadywać. Mamy tu dwie książki, Damy, Dziewuchy, Dziewczyny, Historia spódnicy oraz drugą część tej książki, Damy, Dziewuchy, Dziewczyny, Podróże w spódnicy.
Kasiu, ale my to musimy powiedzieć, bo ja tu muszę jakiś porządek zaprowadzić. My tylko to o tych dziewczynach cały czas.
Dobrze.
A chłopaki?
Chłopaki oczywiście też przejmują wzorce.
Dokładnie. Bo to już wtedy jak niedaleko pada jabłko od jabłoni, to też się dotyczy to oczywiście do tatusiów i synusiów.
To, że... No właśnie. Wszystkich potomków każdej płci. <laughs> Synusiowie także są bardzo czuli na wzorce i też często nieświadomie, a czasami świadomie je powtarzają. I warto by było, żebyśmy byli świadomi tego, że nieświadomie powtarzamy wzorce i dobrze by było się o tym dowiedzieć i zgłębiać swoją wiedzę na ten temat.
Czyli młodzi do roboty, uruchamiamy zwoje myślowe.
Tak. A chłopcem, który powtarzał pewne wzorce, był Harry Potter, który być może nie wiedząc o tym, odziedziczył pewne zachowania, skłonność do brawury, do takiego nieposłuszeństwa po swoim ojcu Jamesie Potterze, który był chuliganem i korzystał z mapy chuliganów.
Chuligan przez CH, pamiętajcie.
<laughs> Tak? A skoro mowa o chuliganach. No właśnie.
No to właśnie, skoro mowa o chuliganach, to my pokażemy książkę pod tytułem Chuligator Michała Rusinka, czyli przewodnik po dziecięcych przekrętach w ilustracji Joanny Rusinek. I tutaj rozumiem, że możemy coś przeczytać.
Tak.
Jak się nie da iść na skróty, bo się ma nieodpowiednie buty, to często trzeba iść na złudy, czemu z nas nie są wielkoludy. Dla wielkoludów złudy są jak skróty, bez względu na buty. Musisz mi to wyjaśnić.
Tak. Te złudy bardzo kojarzą się ze złudami, a chodzenie na skróty jest właśnie czasami złudzeniem.
Złudzeniem.
Wydaje nam się, że jak wytłumaczymy sobie coś pokrótce, albo nie będziemy się nad czymś zastanawiać, to będzie nam łatwiej dotrzeć do celu. Ale to jest właśnie złudzenie.
Czy nie na skróty, tylko prostą ścieżką, moi drodzy, do przodu.
Lecz podjąć całą drogę prostą ścieżką.
Nie ściągamy, tylko się uczymy. Czy dobrze powiedziałam już wyraźnie i dosadnie?
Tak. <laughs> Jak najbardziej.
Jak najbardziej.
Mamy jeszcze kolejną książkę Michała Rusina, Psia Skrętka, przewodnik po dziecięcych przekleństwach. Jeżeli denerwuje nas pewna rzecz, którą dziedziczymy, cecha, którą dziedziczymy, możemy sobie coś tam pod nosem zamruczeć. <laughs> A Michał Rusinek nam tu proponuje, jak to zrobić w sposób kulturalny, elegancki
Kulturalny, elegancki, z szacunkiem do siebie i swoich rodziców.
i dla języka.
I dla języka, dokładnie, bo myślę cały czas o tym języku.
Gdy gra na nerwach ktoś lub coś ci, gniew budzi, drażni, wścieka, złości, raczej nie ciskaj się w amoku, nie gryź i nie niszcz sprzętów wokół, lecz zawrzyj złość swą w takich słowach, co się nie mieszczą w zwykłych głowach, i ciśnij nimi o podłoże, to ci pomoże. Gdy gorszyć będzie się rodzina, mów, nie przeklinam, lecz zaklinam. Jak fakir, co zaklina węże, ja zaklnę świat, jak się wytężę. Przestanie nękać mnie zawzięcie, gdy padnie nań moje zaklęcie. Nie wiesz, skąd brać je, czytelniku? Znajdziesz je tu, w tym poradniku.
A więc moi drodzy duzi i mali, jak przeklinać, irytować, bądź zachwycać i umiejętnie prawić mądre słowa. Zapraszamy Was do lektury Michała Rusinka, Chuligator i Psia Skrętka. Są to dosyć nowe wydania książek z jesieni.
Akurat wybrałam ten wierszyk dlatego, że mowa tam o zaklinaniu rzeczywistości. A język jest formą zaklinania rzeczywistości. Tak samo pewne porzekadła. Wydaje nam się, że to, co pochodzi z przeszłości, zawsze musi być słuszne. Ale jeżeli, tak jak już wspomniałyśmy wcześniej, zaczniemy pewne wartości przerabiać i analizować z naszego punktu widzenia, może się okazać, że niekoniecznie. I że być może przysłowia pokazują pewne rzeczy niekoniecznie pozytywne, albo może negatywne, jak na przykład stereotypy, krzywdzące twierdzenia. I tego też warto być świadomym.
I warto tego nie powtarzać, tylko się zastanowić nad tym, co mówimy.
I co być może zmienić, jak zmienić język. Mamy jeszcze książkę Gdybym była książką. Gdybym była książką, najbardziej przerażałoby mnie okrutne słowo zapomnienie. I tymi słowami chciałbyśmy dzisiejsze spotkanie zakończyć. Nie zapominajcie o tym, że warto poznawać przeszłość, warto poznawać różne zawiłości językowe, konfrontować je z rzeczywistością i współczesnością i tymi wartościami, które teraz uznajemy za ważne i dbać o to, żebyśmy ani my, ani to, w co wierzymy i to, do czego dążymy, uległo zapomnieniu.
Nie zapominajcie słuchać naszych wykładów, opowieści, spotkań, pogadanek.
Pogadanek
Zapraszamy Was intensywnie, nie tutaj przed ekranem, ale też osobiście do księgarni FiKa, która mieści się przy Alei Papieża Jana Pawła II w Szczecinie.
8.
8, tak, 8 w Szczecinie. Mówiły do Was Katarzyna Ciarcińska, filozofka,
I Małgorzata Narożna, księgarka.
animatorka, po prostu Małgosia. Po prostu albo aż. Do miłego zobaczenia. Dzięki bardzo za uwagę.
Pa!
Pozdrawiamy.